Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie na takiej rywalizacji Vegasów. Dwie zdrapki jadę do Vegas i dwa super, nie super, tylko ekspres losy Vegas, także zobaczymy, który Vegas wygra. Nie podglądałam, nic nie wiem, co tu się ukrywa. Przybliżamy tego Vegasa i sprawdzamy. Po kolei. Pierwsza linia, dwie żarówki, dwa razy bar. Tu mamy dwa razy winogrono, dwa razy cytrynka, dwa razy diamencik. Aj. Dwie wisienki, dwa diamenciki, dwie rakiety, dwie piłki, dwie podkowy. Oj, tak muszę to teraz ustawić. E, gdzie to były dwie podkowy? Tutaj pojedynczo. Tu też, tu są dwie cytrynki i tu dwa dzwonki. To wygląda na to, że to jest pusty, ale jeszcze potem sprawdzę, bo coś, albo sobie będę tą zdrapką przesuwać. O, i teraz sprawdzamy. Dwie cytrynki, pojedynczo, pojedynczo, pojedynczo. Tu też, o, mamy trzy cytrynki, gra dziewiąta. A trzy cytrynki lub pomarańcze to jest dziesięć złotych. No to pierwszy Vegas daje wygraną. E, drugi Vegas, czyli Express Los. I tu już nic nie ma, czyli dziesięć złotych mamy w tym Vegasie, czyli losik jeden się spisał. Teraz sprawdzimy sobie zdrapki losowe, e, Vegasowe. <laughs> Numer siedem i mam numer osiem. Zobaczymy teraz, czy wygrają zdrapki, czy ekspres losy. Tu mamy podkowę, kwiat, korona, karo, kier, gwiazda, kier, biedronka, słońce, karo, znowu słońce, kawa, cytryna, trefl, podkowa, trefl, melon, słońce, melon i garnek.
Kontrolne D i G. I teraz numer osiem. I tutaj czy wyskoczy jakiś dolarek? Czy wyjadę do Vegas, czy nie? Słońce, karo, słońce, palma. Może tą stroną kier. Biedronka, korona, kwiat, karo, Biedronka znowu, słoneczko, wiśnie, wiśnie, garnek, kawa, róża, melon, jest zielony dolar, jest, czyli jadę do Vegas, w tym momencie wygrywa, tu jest dziesięć złotych, czyli dwadzieścia, czyli wygrywa tą rywalizację jednak Vegas zdrapkowy. dwadzieścia, ale też nie jest źle, bo losy też się spisały. Tu w grze dziewiątej trzy cytrynki. Także fajnie. Vegasowe losy i zdrapki jak najbardziej są szczęśliwe. No za trzydzieści złotych do Vegas nie pojadę, bo za czterdzieści złotych miałam odcinek. Odzyskane trzydzieści. Ale zawsze to coś na pomnożenie. Super, ja się cieszę. Cieszę się z tego wyniku bardzo. Dziękuję Wam pięknie za obecność, za oglądanie i serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Dajcie znać, czy Wam się podobała ta rywalizacja. <laughs> Pa!